Staramy się od samego początku włączać w współpracę z ośrodkami medycznymi i reagować na takie aktualne i najpilniejsze potrzeby centrów medycznych, szpitali i ośrodków, które są przede wszystkim w pobliżu Gliwic. I rozpoczęliśmy współpracę ze Szpitalem Miejskim numer cztery w Gliwicach. W wyniku tej współpracy po pierwsze dostarczyliśmy przyłbice, które tutaj są też widoczne, między innymi szpitalowi, ale też wielu innym ośrodkom, bo tych przyłbic już rozdaliśmy ponad tysiąc. Natomiast y, wspólnie z, y, ze szpitalem y, opracowaliśmy taką przejściówkę. To jest taki element, który po podłączeniu do maski do nurkowania i z drugiej strony filtru HEPA y, powoduje to, że uzyskujemy maskę ochronną, która jest używana przede wszystkim dla personelu medycznego, y, ale również może być y, używana dla osób zakażonych. No i Szpital Miejski nawiązał współpracę z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i my wspólnie, Politechnika Śląska i firma Opel, wydrukowaliśmy w tej chwili, Politechnika Śląska sama wydrukowała blisko osiemset takich przejściówek. Dostarczamy je Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, która łącznie z maskami do nurkowania będzie przekazywać je ośrodkom w całej Polsce.
Technologia druku określana jest jednym z filarów przemysłu cztery zero. Nowa technologia wytwarzania. Kiedyś jeszcze, jak ja studiowałem, mówiło się, że tylko technologie ubytkowe. Od lat osiemdziesiątych na świecie opracowuje się technologie addytywne, technologie, które troszeczkę inaczej, zupełnie inaczej pozwalają na wytwarzanie elementów. To jest technologia, jedna z najprostszych, technologia F D M, w której to termoplast w postaci żyłki podgrzewamy w głowicy, układamy warstwa po warstwie na stole, który się obniża. W ten sposób powstaje nam element w technologii F D M. Tych technologii druku jest kilkanaście, a może kilkadziesiąt w tej chwili. Możemy drukować i z papieru, z proszków gipsowych, metalicznych, ceramicznych, ale możemy również drukować ściecz. W tym laboratorium mamy drukarki pozwalające na wydruk i ścieczy, i pozwalające na wydruk między innymi z tworzywa sztucznego, właśnie w postaci filamentu, czyli żyłki, na której, która jest nawinięta na szpulę. Jeżeli chodzi o pomoc Politechniki Śląskiej, naszego wydziału, naszego laboratorium w walce z koronawirusem, staramy się od samego początku wspomagać akcje, które są wymierzone przeciwko wirusowi. To są akcje, którą między innymi Rozpoczął pan profesor Gzik. Włączyliśmy się od samego początku. Wydrukowaliśmy tutaj, mogę powiedzieć spokojnie, setki elementów do przyłbic, które przekazywaliśmy zespołowi pana profesora Gzika. Obecnie drukujemy przejściówki do masek dostarczanych do szpitali przez Decathlon. Ja może pokażę taką przejściówkę. Tu mamy, o, mamy wydruk przejściówek. To jest typowa przejściówka, pozwalająca na założenie jej w masce i założenie z drugiej strony do filtra. To jest technologia pozwalająca na wydruk. Taki element bez optymalizacji drukuje się ponad cztery godziny. To, co Państwo widzieliście przed chwilą, te kilkadziesiąt sztuk, to jest wydruk trwający ponad czterdzieści osiem godzin. Technologia druku trzy D nadaje się do drukowania małych serii i drukowania pojedynczych egzemplarzy, natomiast na pewno nie nadaje się do drukowania seryjnego. My to wykorzystujemy druk trzy D do wydruku niewielkiej serii. Docelowo chcemy wykonać około trzech tysięcy takich elementów. Oczywiście ten element normalnie powinien wykonany być zupełnie inną technologią, technologią wtrysku, ze względu na jego wytrzymałość, możliwości materiałowe. Natomiast ze względu na potrzebę i szybkość działania naszą, no, postanowiliśmy wydrukować to. Jest to technologia na pewno tańsza i dużo taniej będzie nam wykonać te przejścióweczki, które są w tej chwili bardzo mocno potrzebne lekarzom. Na tych drukarkach drukujemy poza tym elementy do naszych respiratorów, które już niebawem będziemy również składali, do ozonatorów, jak również dzisiaj mamy spotkanie z lekarzami, ponieważ już w głowie mamy nową przejściówkę, która będzie wyglądała nieco inaczej, ale o szczegółach jeszcze nie mogę Państwu powiedzieć.
Znajdujemy się w obecnie w laboratorium metod szybkiego prototypowania. W tym pomieszczeniu jesteśmy, posiadamy sześć drukarek trzy D, na których obecnie drukujemy sprzęt dla szpitali. Drukujemy tutaj między innymi przyłbice. W ciągu dnia jesteśmy w stanie wydrukować na jednej drukarce około czterech takich przyłbic. Korzystając z sześciu drukarek produkujemy około dwudziestu czterech przyłbic na dobę. Na chwilę obecną produkujemy przejściówki z masek do respiratorów. W ciągu dwóch dni na jednej drukarce jesteśmy w stanie przygotować około dwudziestu ośmiu takich przejściówek, co daje nam sumarycznie sto sześćdziesiąt osiem sztuk na czterdzieści osiem godzin. Fragmenty przyłbic, które drukujemy w naszym laboratorium, to są te górne elementy, które są nakładane na głowę lekarza. W tym miejscu są cztery wypustki, które, na które nakłada się Fragment wcześniej przygotowanej pleksy. Na dole nakładamy jeszcze jedno małe wzmocnienie i mamy gotową przyłbicę. Jest to główny element w naszej przyłbicy, który służy do założenia na głowę.
W wydruk tych przejściówek włączyła się cała Politechnika Śląska. Model został opracowany na Wydziale Mechanicznym Technologicznym i prototypy i pierwsze sto dwadzieścia przejściówek, które przekazaliśmy szpitalowi, były również opracowane na Wydziale Mechanicznym Technologicznym. Natomiast to, co jest tutaj widoczne na stole, czyli ponad osiemset przejściówek, zostały wydrukowane na Wydziale Automatyki, Elektroniki i Informatyki, w Instytucie Fizyki, na Wydziale Transportu, na Wydziale Elektrycznym, no i na Wydziale Mechanicznym Technologicznym.